Dobra. Ale nie będziesz płakał?
Nie.
Dobra.
Ej, Łukasz, może zrobię zdjęcie na dwóch? O, ja będę robić tak, a ty tak.
Jesteś pewny, Łukaszku, że nie będziesz płakał?
Jesteś pewny?
Tak?
No jak będzie płakał, no to trudno.
No dobra.
Uważaj, stań tyłem, żeby oczka ci, żeby woda ci nie...
Cika.
O.
Jesteście gotowi?
A?
Jesteś, Łukaszku, gotowy?
Tak.
Już! No już! No właśnie tak to się odbywa. Tak właśnie Kubuś też miał. Ojeju, głupolku.
Dobra!
Już. Suchy Łukaszek. <laughs>